O, kurde. Dobra. W końcu... Kurde. Wyspałem się, przyznam tak szczerze mówiąc. Dawno już tak nie spałem. Dobra. Pójdę do kuchni sobie coś zjeść po prostu, bo trochę głodny jestem. W ogóle to Halloween. Udekorowałem tak dalej, nawet cukierków nie mam. Choć tam gdzieś nie wejdzie, bo kurde... Trochę daleko mieszkam od cywilizacji. Kurde, nic nie kupiłem. Cholera. Cholerka jasna. Nawet, kurde, nic nie kupiłem na obiad. Ani na śniadanie, ani na kolację, ani nic. Dobra, dobra, ach, kurde, dobra. Pójdę po prostu sobie obejrzeć telewizję i tyle.
Puk, puk!
Kurde, muszę iść otworzyć drzwi. To już o tej porze przychodzi... Co ty tu robisz?
Siema, Filip. Sprawę mam do ciebie ogólnie, bo byłem w okolicy i jedziemy do mnie do domu, tylko że nie mam za bardzo transportu ze sobą, bo no nie wiem, czy wiesz
A ty fleszem jesteś przecież. Czy masz moce tego szybkiego, tego biegania?
tego takiego bohatera z Marvela, wiem, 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 ale ogólnie rzecz biorąc.
Czy nie z Marvela, tylko z DC porąbało ci się, chyba jesteś porąbany. Chcesz, żeby ci widzowie hejtowali?
<laughs> Dobra, tam nie oglądałem Star Treka. Ogólnie rzecz biorąc, nie mam samochodu ze sobą, więc będziesz musiał mnie podwieźć, a potem najwyżej wrócimy czy coś.
Jezus Maria.
W sensie ty wrócisz.
Ale ogólnie tylko po to przyszłeś tutaj, po to przyszłeś, czy już po coś jeszcze w ogóle?
Się byłem w okolicy, kupowałem sneakersy, no i się zorientowałem, że przyszedłem bez samochodu, po prostu biegłem, a już jestem trochę zmęczony, nie mam siły biec z powrotem, więc jakbyś mnie podwiózł, to by było całkiem miło.
Aha. Tylko wiesz, że tutaj to jest trasa przynajmniej godzina drogi od mojego domu do ciebie.
No i też...
Co nie?
Co to tam godzina? Wcześnie jest.
Cześć, nie! Jest środek nocy. A ja dopiero wstałem.
Dobra, tam nie denerwuj mnie nawet.
No mogę cię podwieźć, ale... No kurde, po co ty jeszcze w ogóle przyszłeś tak naprawdę? Bo nie sądzę, że tylko po sneakersy i bym cię podwiózł.
Bo Halloween jest.
No to wiem, że Halloween, jak widzisz po moich dekoracjach, to wiem, że jest.
My musimy świętować razem Halloween.
No w sumie nie mam z kim świętować. No pewnie byłbym sam. Bo w końcu nie mam z kim. Bo pan Fox pojechał do siebie, do rodziny na Halloween, a ja jestem sam.
No widzisz.
Więc...
No to przyjedziesz do mnie, do rodziny. Team X to rodzina.
Czy ty właśnie powiedziałeś ty mix?
No, w sensie, wiesz, nawiązanie, bo my jesteśmy jak taka rodzina, bo jesteśmy, wiesz, bohaterami i musimy...
No w sumie prawda.
No.
Ale ogólnie to zanim dobra, możemy zrobić tak, ja się tylko trochę jeszcze raz... O, czekaj, tam jestem ubrany. Dobra, możemy już iść.
No to dawaj.
To chodź. Tylko wiesz co, zanim pójdziemy, musi... Gdzie ty jesteś? A, tu.
Tutaj.
Dobra, zanim pójdziemy, musimy pójść jeszcze w jedno miejsce.
Jakie?
Na grób mojej żony i Karola. To chodź.
Rozumiem. Idę z pełną powagą.
Nie byłem tam od 2 tygodni. A mam to pod domem, raczej koło domu. Może. O, nie wierzę w to, że tu przyszłem znowu. Znaczy dobra, no czasem tu trzeba przechodzić. Ogólnie też jest święto zmarłych, za niedługo, no to przydałoby się tutaj trochę posprzątać, bo mnie już nie będzie tutaj na tą chwilę. Ale widzisz jaką fajną dynię i wystrygałem im przy okazji.
No to może... No, widzę, ale mówiłeś, że cię tu 2 tygodnie nie było.
Bo byłem 2 tygodnie temu.
No, 2 tygodnie temu wystrugałeś dynię?
Tak.
A, rozumiem.
Nudziło mi się, dobra?
Rozumiem.
Chłopie, 3 tygodnie temu pokonaliśmy tutaj tego Bane'a pokonaliśmy. A teraz, kurde, nie miałem co robić przez te 2 tygodnie, bo nie było w ogóle, miasto w ogóle jest zniszczone w pizdu i nie ma teraz co ratować. Czemu chodzę po moim grobie? Znaczy, nie po moim grobie, tylko po grobie mojego syna.
Nie wiem, ale trzeba iść powoli, bo czas nam się kończy.
Czekaj, to jeszcze tylko spójrzmy na groby. I sekunda ciszy. Dobra, koniec, idziemy. Spoczywajcie w pokoju, moje drogie skarby. Mówisz, że zmęczony jesteś, mówiłeś.
Jeszcze troszkę siły tylko mam.
Dobra, do tego środkowego auta w ogóle. Dobra. Ja prowadzę.
Jedź.
Dobra, to jedziemy. No, tylko włączę światła może. F. No, jedź. Akcja. Dobra, to jedziemy w takim razie. O Jezus! Kurde, sorry, trochę dawno nie kierowałem.
Ale zarzuca.
Dawno nie kierowałem. Dobra, w ogóle Artur zagina FPS-y ci powiem.
Kurchan.
No.
Ale ci tu FPS w ogóle zacina. Ale sobie w ogóle mi przyszedł. Zaraz sobie, dobra, zaraz zobaczę. Ale ci tu zagina FPS-y, chłopie?
No, masakra.
Dobra, wychodzę z tego auta.
Chłopie, jak ja tu mieszkam, to ja nie wiem. To jest po prostu jakaś tragedia.
Nie wiem, przez Halloween pewnie.
No pewnie tak.
W ogóle za niedługo będą te cukierkowanie robili. Auto mi znikło.
Za dużo ludzi na osiedlu.
O, już się odgięło trochę. Ale masz tu ładnie w ogóle, ci powiem. Halo, gdzie ty jesteś? No weźcie mi przestańcie SM.
Wcześniej.
Jaki panel? Przecież to było tu zawsze.
Patrz. O nie, Krasnal mnie chciał porwać. Dobra, idziemy stąd.
No to Halloween naprawdę jest dziwne.
Widzisz, Halloween. No, bardzo ci nie. Jezu, ale mi tu zagina FPS.
Mi też zagina spokojnie, ale nie jakoś super bardzo. Tak leciutko trochę. Ja się... O kur... Wladimir!
Spokojnie, to są dekoracje.
A.
Tylko uważaj, bo ta broń jest naładowana, więc jak wystrzeli, to może być lekki problem, ale...
Aha.
No właśnie.
O. Nie wiem, czy trafiłem nawet, ale no. Okej.
Dobra, jesteśmy.
Fajne dekoracje masz w tym bloku, ci powiem.
To jest już... Już się tyle razy przeprowadzałeś, ja cały czas mieszkam w tym samym miejscu, mnie to denerwuje powoli.
Opie, ja mam jeszcze nowe mieszkanie w nowym mieście, które już...
<laughs> Przepraszam, znowu pomyliłem mieszkania.
Zamknij te drzwi, bo tam nie wiem.
Nie chcą się zamknąć.
Dobra, nieważne. Po prostu chodźmy do ciebie i tyle. O.
Nieważne. O Boże. Dobra, musimy jakoś przygotować ogólnie jakąś imprezę, bo wiesz, za nie...
Dobra. Co tutaj ten szpieg z TF-a robi?
Pamiątka rodzinna.
A. No okej. Ale masz tu pusto?
Musimy ogólnie... No mówię ci, że jak przyszedłem po tej wojnie całej, to tutaj nic nie było, już mnie okraść zdążyli, myśleli, że nie żyję.
Chłopie, tu ci cały czas cię okradają.
Ledwo zdążyłem kupić.
Czemu ty w ogóle jako ten flash po prostu ich nie znajdziesz, kurwa, i ich nie zabijesz w końcu, albo tam po prostu do więzienia wsadzisz.
Bo mnie stać na nowe rzeczy, a lubię umeblować sobie mieszkanie, więc sobie zawsze kupuję nowe rzeczy.
A. Rzeczami z odzysku, tak?
Tak, musimy teraz przygotować chałupę na imprezę.
A taka ciekawostka? Taka ciekawostka ogólnie. Bo mi się wydaje, że ty po prostu kupujesz swoje rzeczy od tych samych ludzi, którzy ci kradną te rzeczy.
No. Czy ja ci wyglądam na villagera z Minecrafta?
No tak.
Nie jestem tak głupi, żeby nabrać się na własną sztuczkę.
Ale jak ja u ciebie byłem, to tutaj napisałem, tutaj FP napisałem w tym miejscu. I jest napisane FP w tym miejscu, a ty dopiero to kupiłeś pewnie, co nie?
Nie, to akurat leżało w piwnicy.
A.
Ogólnie, nie wiem czy wiesz, ale zobacz.
A co kupiłeś nowe?
Poczekaj, bo to jest grubsza sprawa. To.
A. To tego chyba nie miałeś akurat, dobra. To my musimy przygotować na tą imprezę, w takim razie to chodź tutaj w ogóle masz cukierki chyba dla dzieci, co nie? No, rzeczywiście masz cukierki dla dzieci.
Tak, mam, no.
To my tu... Ja tu trochę zacznę ogarniać, więc ja już tutaj ci pomogę trochę. Ty tam może trochę tutaj poogarniaj ten pokój, a ja tu poogarniam tutaj to i tyle.
A tutaj mam cukierki dla mniej lubianych dzieci.
To jest kark.
To jest Lukrecja.
No dobra, niech ci będzie. Dobra. To w takim razie zaczynajmy może.
O, już idę. O, dobra, no to w takim razie ja nie chcę psikusa, już wam dam cukierki.
Witaj, mała dziewczynko. Chcesz mi pomóc? Nie masz innego wyboru. Ha, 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 ha.
<clears throat> Co jest?
Witaj.
Kim ty jesteś?
Cukierek albo psikus. A więc psikus.
Kurde. Ale szybko wyczeźwiałem. Co tu się odwala? Co ty robisz?
To tak... Pamiętasz, jak się pytałeś, skąd nowe...
I to w Halloween? Tak beze mnie?
Pamiętasz, jak się pytałeś, skąd nowe meble biorę?
No, ale no tak, pytałem się.
Przywołuję.
Aha. Ale jak ty je przywołujesz?
No, tak trochę. Przez Grzetana.
Koko?
Wspólnego kuzyna Grzesia i szatana.
Grzesiu ma szatana? Znaczy, zna kuzyna szatana?
Kuzyna. Ma kuzyna, który jest też kuzynem szatana.
A szatan to twój ojciec.
To wiem akurat. Ale my nie byliśmy braćmi nigdy. Ani kuzynami.
No jesteście braćmi, jesteście dalekimi kuzynami.
Nieprawda. My się, chłopie, poznaliśmy na tym, Wietnamie się poznaliśmy.
Ale to jest taki step cousin.
Nie, my się poznaliśmy na... W tym Wietnamie się poznaliśmy.
Dobrze, ale mówię, że ten kuzyn Grzesia to jest taki cioteczny, taki przyszywany, to nie jest prawdziwy przyrodzony.
I tyle, no. A, no to może tak być akurat, tak może być, no.
Oni się poznali kiedyś na jakimś balu.
Czy w ogóle gdzie są twoje rzeczy wszystkie?
No przerwałeś mi, no i nie ma. Znowu mnie okradli, patrz jak napisali.
Znowu cię okradli?
No.
Jak oni to robią? Czy jesteś kurwa w chłopie fleszem jesteś?
Pa, nawet się podpalili, co za idioci głupi, zaraz ich dorwę.
A! Aha! Kurde, palę się! A! A! Kurwa! A, już się nie palę. Hopie! Mieszkanie ci się jara.
Czekaj, bo ich zabiłem, frajerów. A co ciul tam z mieszkaniem i tak nic tu nie ma.
A tutaj też ukradli wszystko. Ej, to też ukradli.
O, co za kurczybyki.
Mnie ciekawi, co oni z tym robią. Habla, bla, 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 habla, bla.
Więcej mnie nie okradną.
Kurde! Mi się wydawało mi się, że coś tam było. Na tym balkonie coś tam jest? Nie ma. Tylko moje ciało. Cholera. Opie, myślałem, że coś na balkonie było. Jakiś szkielet czy coś.
O Jezu. Nie no, szkielety chyba nie żyją.
Opie, Halloween jest. Louis V to teraz będzie wychodziło.
No w sumie prawda, różne potworasy wychodzą w jakichś godzinach.
Dobra, ogólnie to... Masz jakieś telewizję czy co? Albo może do baru pojedziemy?
Jezus! Jezus, pomocy!
Pojadę na czwarte piętro.
Nie, nie, nie.
Och, to pojedziemy na czwarte. Do Mrocznego pojedziemy.
Nie! Aaaa! Aaaa! Wcisnął mnie do środka, dzięki, pomogłeś mi.
Dobra, w takim razie idziemy gdzie? Okej. Wiem, dlaczego tu już nie mieszkam. Oj, bardzo dobrze wiem, dlaczego tu już nie mieszkam.
Siema.
Wiesz, dlaczego tu nie mieszkam? Przez takie kurwa akcje właśnie.
Czemu? No, stąd nazwa dzielnicy, no stary jakby. Jezu, ale wszystko ukradli.
Ogólnie to auto mi też ukradli ogólnie. Więc no.
To pojedziemy taksówką.
To chodź taksówką.
A dokąd my w ogóle jedziemy?
Nie mam pojęcia.
Ej, a ja?
Poczekaj, a to w ogóle nie tu mamy jechać. Tu mamy, no, tu.
Tutaj, no.
Nara.
A ja?
Też sobie zamów! Ale dobre to piwko.
Ach, dobre to piwko, dobre. Kurde, weź jakąś muzykę załącz w tym radiu, bo kurde, my tu pijemy bez muzyki.
Naprawdę.
A tu Halloween.
Co to za bar, że sami nie puszczają? Dobra, już odpalam. O.
No, bo ja to pomieszczenie wynająłem. Oj tak, muzyka piękna. Skiele, skiele, skeleton. Tyry, tyry, ty, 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 ty. Piękna, piękna. Przerywamy w najlepszym momencie!
Ej.
Ej, no kurde. Na szalonej dzielnicy jest prawdopodobnie pedofil. Jak pedofil?
To. To źle, trzeba dzwonić po stonogę.
Po czemu po stonogę?
Bo on jest samozwańczym łowcą pedofilów.
Aha, <laughs> okej. Tylko jest problem, siedzi, zapuszkowany jest.
To go wyjmiemy.
No dobra. Okej, to w takim razie na szalonej dzielnicy jest teraz policja szuka, prosimy, żeby wszystkie dzieci były pod kontrolą rodziców i żeby nie chodziły na cukierkowanie.
Ja muszę Miltona przypilnować. Ty. A nie, on nie żyje.
Ogólnie mówiąc szczerze, to prawdopodobnie może być to Kurchan, ponieważ był to w jego bloku i to dziecko zniknęło.
No nie, nie, no bez jaj, o takie rzeczy to sądzać zaraz nie, no nie, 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 nie.
Wiesz co, oczyścimy twoje imię.
No, to już jest jakiś żart po prostu, naprawdę. Co oni sobie wyobrażają? Ja wiem, że jestem sławny i że muszą znaleźć jakieś kurde na mnie rzeczy, ale żeby tak od razu, no to nie, no o najgorsze rzeczy oskarżają.
No, to racja. To racja.
Ja wiedziałem, że tak będzie.
To prawda.
Jak się tylko to zrobisz pieniędzy, to będą chcieli na tobie zarobić. Widzisz, jak jest właśnie.
Mówiłem ci, żebyś się wyprowadził z tej i żebyś tu nie wracał, a ty... Nie, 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 ja tu wrócę, ja tu wrócę. I widzisz, co się teraz odwala?
Nie, no co za gnoje, no nie, no, tak no nie, to trzeba ich zabić normalnie.
Widzisz, co się teraz odwala? Teraz się oskarżają o pedofilstwo.
To nie może, ja myślę, że ten
O, zapomniałem jeszcze powiedzieć! Był też tam Filip 106. Napruty jak kurde szpadel. To w takim razie on też może być tym pedofilem. Co, kurde?
Ja myślę, że ten reporter jest i on próbuje oczyścić się z zarzutów.
Idę go nawalić. <coughs> Nawalić.
Dobra.
Dobra, muszę tylko po kościół zadzwonić. Musisz tak napieprzać, jeszcze będą mówili, że to my jeszcze strzelamy w
Fajerwerki, Halloween, fajerwerki.
No lecimy.
Nie no, lecimy po mój kostium i coś ci pokażę jeszcze i tego reportera zabijamy.
Dawaj. Dawaj, pod wodą jest portal.
Dobra, jesteśmy na miejscu.
No dobra, lecimy!
Ty, Filip, ale my mieliśmy do bazy twojej lecieć.
No właśnie wiem, ale zanim to zrobimy, to ci pokażę.
No dobra.
To chodź ze mną. Bo ogólnie wiesz, że czasami powiedzmy miałem gości, co nie? O, tu jesteś. Bo miałem gości czasami, co nie?
No.
Czasami się zdarzało, że ma się gości. I czasami nie można wyjść z domu, powiedzmy. Co nie?
No.
Te drzwi mnie zawsze denerwują.
Gdzie ty jesteś?
Przy drzwiach, o.
Tutaj.
I ogólnie to chodź za mną. Pójdziemy do łóżka.
Co?
No chodź. To co? Pierwszy czy ja? No dobra, ja pójdę pierwszy.
Dobra. Wow! To jest grane.
Chodź tutaj.
<clears throat>
Zrobiłem portal w łóżku.
Nie no chłopie, ty jesteś chory psychicznie, co ty jeszcze wymyślisz?
No jestem po prostu...
Cudo, wspaniałe.
No ogólnie jest taka rzecz, że po prostu mi się czasami nudzi i po prostu robię takie rzeczy, tak o ten portal właśnie. Więc po prostu no.
Nie no chłopie, szanuję.
Bo ogólnie takie rzeczy, bo ja potrafię zrobić portal już powoli, co nie? To jest taki pierwszy portal i on jest ogólnie zrobiony przez takie coś, że po prostu jest tutaj w ścianie cząsteczki są takie, co po prostu potrafią przenosić ludzi. Było to, powiem ci, ciężkie do zrobienia, ale zrobiłem to w 3 dni.
No to i tak długo. Znaczy krótko.
Chłopie, jakbyś widział, chłopie, ile tutaj było obliczeń, to były wszędzie kartki, chłopie.
No dobrze, że to wynalazłeś i tak.
I ogólnie prawdopodobnie będę w stanie zrobić, wiesz co?
No.
Będę potrafił zrobić do innego wymiaru przejść.
Jezu, co ty gadasz?
Tak jak ty, tylko że ty potrafisz przez bieg, a to trochę ciężkie jest akurat.
No tylko, że ja nad tym nie panuję do końca.
No, dałby za to zapanować, no ale...
Mogę spróbować.
Nie, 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 nie! Stój!
A nie, bo mnie znowu wywali gdzieś.
No znowu ci gdzieś w pizdu wywali i będziemy musieli cię znowu szukać, będę cię musiał, teraz ja. Ogólnie jak moja baza ci się podoba?
Jest przepiękna.
Troszeczkę ją udekorowałem leciutko. Chociaż zbytnio świętuję nie świętuję Halloween, ale no...
No właśnie, wspaniale.
Ogólnie to teraz tak. Teraz jest taka sytuacja, że patrz za siebie. Czy...
<clears throat> Boiler!
Nie, to mój... to... Nie boiler, tylko tutaj. Za siebie, o.
Wow!
Możesz sobie wybrać kostium, który chcesz. Zrobiłem dwa, które pozwolą ci po prostu cię nie spalić butów, bo ty często ci się buty spalają.
Na mnie? Zajebiście, zrobiłeś mi buty, które sięgają aż do głowy. Dzięki, stary. Wybieram żółty.
Ogólnie ten kostium jest jak mój kostium, bo to jest podobna technologia, tylko że mój kostium jest trochę lepszy. Ale twój za to po prostu twoje moce, które będą po prostu w nim działać idealnie, to po prostu ci się z tym nic nie stanie, wiesz, po prostu nic ci się nie stanie, powiedzmy, jak będziesz powiedzmy przez ścianę normalnie będziesz mógł przejść, to z kostiumem od razu, a nie, że bez kostiumu.
Mogę go ubrać?
Możesz go ubrać, oczywiście, że tak.
Dobra, to ja sobie go wezmę tam.
Ale Kurchan, wiesz o tym, że ty możesz po prostu w ten kostium wejść i on się ubierze automatycznie?
Serio?
No.
Patrz to.
No i jak się czujesz?
O! Kurde, ale komfortowo. Chłopie.
Ogólnie masz tam jeszcze, tam, powiedzmy, jakbyś powiedzmy do wulkanu wszedł, to kostium się może trochę przypalić, ale za to będziesz miał chłodniej. A w sytuacjach na przykład powiedzmy w sytuacji takiej, że powiedzmy byś stracił moce, to kostium jeszcze rezerwuje każdą cząstkę, której użyjesz, co nie?
To ma...
<clears throat> On rezerwuje tak jakby kawałek mocy twojej i przez to możesz użyć tej mocy, w pewnym sensie możesz jej użyć. Jeszcze wiesz, przez tam określony czas.
Chłopie. Ciul z tym wszystkim, to ma termoaktywną bieliznę pod spodem. Mi będzie w tym zajebiście ciepło i zajebiście zimno, jak będzie trzeba.
I tak. Tak. I przy okazji możesz jeszcze w tym szczać.
Serio?
Tak.
To... Ty! Ło! Jest taka rurka w nogawce, ale zajebiste.
Tylko taka rada, ona się czasami zapycha. Więc jak już, to lepiej włącz sobie pieluchę.
Dobra.
Bo masz taką opcję, powiedzmy. I tak samo ogólnie w tym kostiumie możesz, powiedzmy, masz tak samo taki mały gadżet, który posłuży ci jako jeden z takich fajnych pomóc, czyli spray na komary.
Zajebiście.
I ogólnie możesz tak samo jeszcze dzwonić do mnie, bo masz komputer tam, jesteś podłączony do mojej sieci, aktualnie jesteś podłączony. Więc będziemy mogli się normalnie gadać bez jakiegoś tam... Jarvis, ogarnij te dźwięki, albo... Nie, Foxa nie ma przecież. Ogólnie to... No i ogólnie to jak użyjesz mocy, powiedzmy, ty będziesz używał mocy, to po prostu za to, po prostu, powiedzmy, ktoś twój kostium ukradnie ci, co nie?
No.
To musisz hasło wpisać, jak powiedzmy coś tam, bo wiesz, to tak jakby szczytuje twoje oczy, szczytuje i twoje odciski palców i tak dalej, wszystko to szczytuje i wie, kim jesteś. Ale gdyby ktoś hakował to kostium, to ma twoje moce przez jakiś tam okres czasu.
No to zajebiście.
Wiesz dlaczego?
Nie no, kozak.
No, to akurat z tym...
To bardzo źle, kurwa.
To akurat jest źle, ale za to powiedzmy możesz po prostu się... Co to jest?
Nie wiem, chyba tu wleciał jakiś komar.
O, oczywiście. I ogólnie to masz tak samo.
To ja po prostu muszę pilnować, żeby mi nikt nie zabrał tego kostiumu, bo wtedy będzie miał moje moce i to bardzo źle.
Ogólnie twoje moce tak naprawdę są tylko. Tam jest tam, może tam gdzieś wystarczyło, bo to na pół godziny twoje moce by wystarczyły. Bo kostium więcej tyle mocy może zyskać od ciebie. Bo to jest nasze.
Wiesz, ile można przez pół godziny zrobić?
No, dużo, bo jesteś w cholerę szybki. Ale kostium też ma ograniczenia tak samo, więc i tak nie mógłbyś powiedzmy przekroczyć tam powiedzmy większości.
No właśnie.
Dobra, to ogólnie to masz kostium, kurde, jak zepsujesz kostium, to ci naprawię, ale oczywiście nie radzę ci go psuć, bo wiesz, ile on kosztował?
Pewnie dużo.
Kosztował ponad 3 miliony.
No to moje auto jest droższe.
3 miliony sama jedna część kosztuje, oczywiście mówiąc.
Dobra, no to ja idę się spakować.
Tutaj nic nie ma. W ogóle pierwszy raz widzę, że ten kostium trochę wygrubia zawsze. Zawsze myślałem, że ten kostium nie wygrubia, ten kostium wygrubia trochę. A, no i ogólnie to po prostu masz też tam broń, masz tam broń też, masz tam powiedzmy jakiś pistolet i tak dalej, masz też tam.
No, troszeczkę.
I ogólnie w tym miejscu był twój kostium tworzony, w tym miejscu. Tutaj, w tym miejscu był twój kostium tworzony.
Mi wytłumacz lepiej, o co chodzi z tą szafką.
Jaką szafką? Tu nie ma żadnej szafki.
Przecież stoi szafka.
Nie, nie stoi.
No tu jest szafka.
No nie ma tu nic.
Jestem w niej.
Nie, tu nic nie ma.
Jestem w szafce. Czemu ja tu widzę szafkę?
Masz jakieś zwidy, chłopie. Dobra, nieważne, chodź. Musimy znaleźć, musimy proszę tego chłopa narąbać w tym radiu. A po drugie, no.
No to dawaj. Wsiadamy do auta i jedziemy. A, tylko gdzie on jest?
No, w radiu, ten chłop jest w radiu. Na szalonej dzielnicy. Chodź, nie czekaj. Dobra, wiesz co, tego chłopa w radiu zostawmy. Musimy znaleźć te dzieci.
Musimy znaleźć dzieci, wtedy będziemy wiedzieć, kto je porwał.
To prawda. Dlatego ja się przebieram w mój kostium.
Ale...
I się... I ten, widzimy się przy aucie.
Dobra.
To wchodzę. Dobra, jesteśmy gotowi.
Co, gotowy?
Tak. O, widzę, że już wziąłeś swoją broń.
Dobra. Tak.
Nie strzel mi w komputer.
Zajebiste.
Dobra. No tak, szybko na kamery zobaczę, gdzie oni mogli być. Dobra. Dobra.
Jak mi powiesz, że w radiu...
No nie, akurat w radiu nie.
Mógłbyś się odsunąć? Bo tutaj na komputery patrzę. Dobra. Z tego co widzę, nie wychodzili z twojego bloku. Ta dziewczynka nie wychodziła, bo ten chłop nie wychodził z tego bloku, nie wiem, bo był w kostiumie. Nie wychodził z twojego bloku, ale za to wchodził na początku przed tym, jak wszedł już, to dziecko weszło, to jakiś chłop w takiej czarnej, czymś jakimś tam, takim gównie wchodził po prostu. Stół wszedł i wychodził pierwszy. A tego dziecka nie było już później.
Wsadził je do torby na cukierki na bank.
Na bank. Tylko że on najgorsze jest to, że on nie ma torby na cukierki.
Już nie takie rzeczy widziałem. No to nie wiem, gdzie je wsadził, ale wolę tego nie wiedzieć.
Może pod szatę je wsadził. Dobra, nieważne, musimy je odzyskać.
No właśnie, nie chciałem tego mówić.
Mniej więcej widziałem, w którą stronę idzie i na kamerach wiem, gdzie on jest mniej więcej, więc no. Otwórz mi tam drzwi, proszę. O, dzięki. Drzwi się jakaś same zamkną, ale no. Dobra. To w takim razie jedziemy. Jesteś pierwszy raz moim, jesteś moim tym. X-Mobilu jesteś pierwszy raz moim kupie.
Śmierdzi tu.
Aha. Okej. Dobra, Bugu. To w takim razie jedziemy w stronę... Nie wierzę. Wiesz, gdzie my jedziemy?
Gdzie?
W stronę Big City.
Do Honolulu!
To w tą stronę. Widzimy się na miejscu.
Okej.